Ej, kto by nie chciał świąt spędzić w takim klimacie? No powiedzcie, powiedzcie. No nie, no niektórzy wolą śnieg, dobrze. My jednak zostajemy tutaj w tym roku. I tutaj będzie Wigilia. Jesteśmy gdzie? Jesteśmy na?
Korona Kampie.
Na Korona Campie. Tutaj spędzimy Wigilię. Niedługo dotrze tutaj jeszcze jedna ekipa, tutaj będzie stała z boku, tylko w tym momencie jeszcze nie ma.
Czekamy.
A co u nas ogólnie? Ja wam powiem. Przygotowania świąteczne dzień przed. Co się dzieje? Nic. I na tym polegają święta. Nic nie robić. Żartuję, jutro będziemy coś ugotujemy, będą pierogi, będą uszka, będzie barszczyk. Tak jak w zeszłym roku też było wszystko tak jak ma być. Będzie jakaś rybka.
Mamy nawet choinkę.
I co jest? I mamy choinkę, zobaczcie, Patrycja, chodźcie, jak pokażemy światę tutaj.
Z makramy taka mała, ale jest, no.
Widzicie, też mamy choinkę. Co roku mamy inną choinkę. Kto z was pamięta co roku, jaką mieliśmy choinkę? Kto pamięta, jaką mieliśmy pierwszym? Nie, nie wiecie, jaką mieliśmy pierwszym.
No.
Ktoś to z Instagrama będzie wiedział, a w zeszłym roku kto pamięta, jaką mieliśmy choinkę?
Papierową.
Tak, mieliśmy papierową choinkę. No ale tak czy inaczej, właśnie z tego miejsca chcieliśmy wam życzyć Okej. <laughs> Tak czy inaczej z tego miejsca chcieliśmy wam najserdeczniej życzyć wesołych świąt.
Tak, spokojnych, dobrego jedzenia, fajnych prezentów, no i spokoju przede wszystkim.
No i właśnie tak jak przed chwilą mówiłem, że jak najmniej biegania i tego harmidru całego i wiecie, można sobie odpuścić czasem, nie?
Tak. Cieszmy się tą chwilami po prostu.
No. Cieszę się świętami, a nie bieganiem przed świętami. Nie, dobra, to i tak nikogo nie cieszy pewnie bieganie. Znaczy może kogoś cieszy bieganie przed świętami, więc może zrobić 100 uszek więcej i 50 pierogów też.
Tak.
Dobrej ilości powiedziałem, żeby nam wystarczyło, żeby wysłali?
Myślę.
Dobra, no, dobrze. Także my jeszcze dzisiaj nic nie będziemy robić praktycznie.
Tak, jutro tylko coś ugotujemy.
Grzyby się moczą. Jutro coś zrobimy. Zostaniemy z tym widokiem. Jeszcze raz powtarzamy.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. I smacznego jajka. Okej.
To nie te święta.
A, karpia.
<laughs>
Z tego miejsca razem chcieliśmy wam, co?
Życzyć wesołych świąt w rodzinnej atmosferze, spokojnych, żeby was za bardzo rodzina nie denerwowała. Czy to brzydko?